To sam no dlatego, bo, bo żeby nie, że on ma zawieźć tam gdzieś pół kilometra, czasami musiał jechać pięć kilometrów. Na zasadzie solidarności płacili wszyscy po prostu równą cenę. To ta stawka była ustalona na wniosek tych, którzy to robili.
No tak, ale za załadowanie płacili czy za tłuczeń się pytam.
Za załadowanie i za przewiezienie i rozsypanie go na drodze.
I tak.
Tam, gdzie się dostało.
A teraz za załadowanie cegły, prawda, tego gruzu z tego to jest...
Za gruz było tylko za transport. To była indywidualna, ten kierowca tu tylko stał. Ludzie przychodzili, ja nic na ten temat nie wiem, ani nie tego. Ja powiedziałem, że dajemy kopartę i był samochód. Ja mówiłem, kto się o ten gruz zwracał, do tego kierowcy. On sobie dzwonił do niego i oni ustalali stawkę pomiędzy tym. Wie pan, dlaczego pięćdziesiąt czy tego? Kurczę, ktoś ma, nie wiem, czy to pięćdziesiąt złotych jest dużo, ktoś, ktoś najmował kogoś, żeby świniaka do Szerzyn zawieźć i, i nawiózł tam sto kilogramów i, i weźmie sto złotych, a tutaj jest pięćdziesiąt złotych dużo. No powiedzmy pięć, no to niech wziął pięćdziesiąt, a bym nie jak pięćdziesiąt nie wiem.
No. Tylko za jedno załadowanie się płaci pięćdziesiąt złotych, za inne sto. Dobrze, dziękuję. Proszę powiedzieć mi, odpowiedzieć na pytanie, dla, przystąpiliście do budowy drogi gminnej. Otóż jeżeli ktokolwiek z nas występuje o budowę czegokolwiek, nawet chlewika, prawda, to musi dostać zezwolenia, musi na swojej działce. Jak? Czy wy stoicie poza prawem, że wy możecie, bo to nie jest prawdą, że rządzi tu pan Michalski, albo pan Kmiecik, albo pan Gottfried. Prawo, proszę państwa, rządzi i każdy ma obowiązek stosować się do prawa. Czy o tym wie, czy nie wie. A nie właśnie, że tak jak to było za komuny, że po prostu rządził pierwszy sekretarz. I my tu mamy naszym gminnym majątkiem w wysokości dwudziestu milionów zarządzają te dwie osoby, to się pan Gottfried i pan Kmiecic. Kto jest rodzina? To jest ten to, to z, ze wsi Czermnej, proszę pana, na dodatek. Teraz chwileczkę, ja mówię, nie skończyłem mówić jeszcze. Jest zebranie wiejskie i właśnie na tym zebraniu pań, państwo nawet nie wiecie, do czego przysługuje zebranie wiejskie. Przysługuje wam prawo usta- uchwalenia jakiejś uchwały dotyczącej na, na przykład budowy tych dróg. I dlatego proponuję, że my, mieszkańcy sołectwa Ołpiny, zgromadzeni na zebraniu wiejskim w dniu trzydziestego maja dwa tysiące dziesiątego roku, zobowiązujemy Radę Gminy do podjęcia uchwał, albo uchwały, w te, bo tutaj mam kilka, ale uchwały dotyczącej zagwarantowania funduszy na budowę i modernizację dróg prywatnych prowadzących do gospodarstw położonych z dala od drogi gminnej publicznej oraz ustanowienia zasad korzystania z tej pomocy i konsultacji z mieszkańcami, zainteresowanymi mieszkańcami. Kto z obecnych tu na tej sali chce poprzeć ten wniosek?
Nie prowadzi pan zebrania, nie będzie pan projektu uchwał tutaj przedstawiał. To ja je mogę przedstawić jako, przewodni jako przewodniczący temu zebraniu. To panu przypominam ze statutu sołectwa.
Dobrze, w takim razie ja, ja, ja chciałbym się zapytać, ponieważ my...
Może pan proszę wziąć i tego, ale głosowanie ja
Proszę, proszę pana, najpierw jak zająłem głos, to proszę mi pozwolić dać się wypowiedzieć. Chciałbym się zapytać, ile tu mamy radnych w tej chwili ze wsi Ołpiny, którzy nas reprezentują w Radzie Gminy. Proszę podnieść rękę tych radnych. To tylko są dwie osoby, proszę państwa. Nas reprezentuje niby sześciu radnych. O, jeszcze jest pan trzeci, tutaj nie zauważyłem. No. Pięciu radnych, prawda? I tylko są trzy osoby. Gdzie są te dwie pozostałe, które nawet nie chcą przyjść, żeby...
Panie Michalski, to nie jest przedmiotem tutaj jakiejś yy, dywagacji czy tego. Każdy ma wolną wolę, jest też mieszkańcem. Nie, radny nie jest zobowiązany do uczestniczenia w zebraniu yy, tym.
Proszę, pa, proszę pana, to jest...
Nikt nie jest zobowiązany do uczestniczenia w tym zebraniu, nawet pan wójt. To jest tylko zaproszenie moje dla niego.
I dla radnych też pan wysyła zaproszenia, a ja nie mogę się, ja, ja nie mogę się skomunikować nawet z moimi przedstawicielami.
Nie wysyłam nikomu.
Żyjemy w demokracji przedstawicielskiej. Jedyne miejsce, kiedy my możemy jako obywatele zabrać głos, to jest właśnie to zebranie wiejskie, na którym się mi zamyka usta i mówi się, że ten pan powiedział, żebym poszedł sobie do domu. Jak się pan nazywa? No. No niech pan powie, niech pan będzie na tyle odważny i powie, jak się pan nazywa. No, nie, pan nie, oczywiście. Dobrze, jeszcze mam jedno py- pytanie dotyczące tego gruzu.
Proszę, panie Michalski, nie robić tutaj przedstawienia, bo to już naprawdę ludzie czekają na informacje.
Pytanie dotyczące tego, proszę bardzo, ja jestem tak samo mieszkańcem gminy i mam prawo zabierać głos.
Proszę nie podnosić głosu.
Ja mam, dlatego że krzyczą. Proszę mi dać, zadać pytanie. Ja się pytam, czy za ten gruz, który został przewieziony ze szkoły na działkę pana Stężowskiego, około siedemdziesiąt tych ciężarówek, zapłaciła gmina z funduszu sołeckiego prawie cztery tysiące złotych. Ja się pytam jeszcze, czy gmina ma zamiar teraz płacić panu Stężowskiemu za ten gruz, który leży na jego działce?
Panie, jakby leżał na pana działce, to by pan kazał płacić, ale tu są jeszcze tacy ludzie, którzy użyczają te działki.
Tak.
Wie pan, to jest,
Czy pan Stężowski wydzielił tą działkę i nie wy, wystąpił o dopłaty teraz do, do tego, w ramach dopłat?
to jest właśnie pana działanie, to jest właśnie pana działanie.
Jest wy, jest wy, proszę pana, to jest działalność zgodna z prawem.
Pańska pomoc ludziom.
To jest zgodna z prawem.
To jest pańska pomoc ludziom.
Pan tak pomaga ludziom. Jak niech pan pomaga ludziom, a drugim, drugim nie szkodzi. I będzie wszystko w porządku.
Proszę pana, co stoi na przeszkodzie? Proszę mi powiedzieć, przystąpiliście do budowy tej drogi niby gminnej, bezprawnie. Jeżeli wam przekazano, to dlaczego nie, dlaczego nie, co stoi na przeszkodzie, żeby robić tą drogę w kierunku zachodnim?
To dobro mieszkańców należało na, na, na te.
W kierunku zachodnim, skoro w, w kierunku wschodnim ktoś nie chce udostępnić. Wykorzystujecie to tylko jako pretekst, proszę pana, żeby doprowadzić drogę tylko do pana Stężowskiego, bo i u niego ten gruz.
Niech pan usiądzie, bo Jak chce kontynuować i tak dalej.
Składujecie.